Jako terapeuci, osoby pracujące z energią, przewodnicy i ci, którzy czują duży ciężar odpowiedzialności w życiu, chcemy dawać z siebie to, co najlepsze dla poczucia komfortu, dla bliskich, innych, by stworzyć rodzinę lub utrzymać jej dobrostan, dla sukcesu i stabilności finansowej, by poczuć coś więcej w życiu, różnorodność, spełnienie, dla poczucia przynależności i życiowej misji. Ale nie możemy dać z siebie jeszcze więcej, gdy jesteśmy wyczerpani. Wyczerpani skupieniem na walce o przetrwanie lub utrzymaniem wystarczającego poziomu do zaspokojenia potrzeb przetrwania, takich jak dach nad głową, jedzenie, spłacone rachunki i zobowiązania. Wyczerpani poczuciem ciężaru odpowiedzialności za innych, konfliktami w relacjach, tęsknotą za szacunkiem, akceptacją, zrozumieniem, wzajemnością, uznaniem. Wyczerpani presją stanięcia na wysokości zadań i ambicji. Wyczerpani uczuciem pustki i niedosytu, choć tak wiele robimy lub chcemy zrobić, to ciągle nie wystarcza, aby poczuć się ważnym, szanowanym, odwzajemnionym, szczęśliwym. Szczęście możesz odczuwać kiedy chcesz, lecz spełnienie tylko wtedy, gdy podążasz za autentycznym planem duszy. Realizujesz swoją życiową misję, misję duszy, z powodu której jesteś tutaj na ziemi. Jak długo jeszcze dasz radę ciągnąć swoim kosztem to wszystko, co nie działa tak, jak chcesz? Jak długo dasz radę łudzić się dalej, że jakoś niby to będzie? Skąd masz czerpać energię, skoro już czujesz się wyczerpanym naczyniem? Jak to będzie, jeśli przez kolejny rok zostaniesz w tym samym miejscu, w którym jesteś teraz?
Dokąd to prowadzi? W jaki sposób palące cię problemy wpłyną dalej na twoje zdrowie, finanse, relacje i poczucie własnej wartości? Jak pozostanie w tym samym miejscu już odbija się na twoich planach, rodzinie, klientach? Jeśli chcesz raz na zawsze wyeliminować z życia ten głęboki ból, negatywne konsekwencje, presję, lęk i niedosyt, jeśli czujesz, że nie wytrzymasz dłużej funkcjonując na półśrodkach, które wciąż nie dają spełnienia, zapraszam Cię do osobistej rozmowy, dzięki której zyskasz głęboki, jasnowidzący wgląd w Twoją sytuację, klarowność, strategię działania i konkretne wskazówki, które już poruszą sytuację do pozytywnego rozwiązania. Jestem z Tobą i dla Ciebie, ponieważ nie możemy w pełni funkcjonować jako szczęśliwa wspólnota ludzi, jeśli Ciebie lub mnie trawi choroba życia niespełnionego w wyczerpaniu, pustce, presji. Kliknij w link pod wideo. Umów się na indywidualną rozmowę ze mną. Jest jak zwrotnica, która przestawia człowieka z martwego punktu na właściwy tor. Naprawdę wart Twojej energii, czasu i zaangażowania. To owocuje.